Siemanko, z tej strony xKubix, ja powracam do YouTube'a, oczywiście pamiętajcie widzowie, wszystko się może stać, ale ja was nie opuszczę i, i wlatujemy właśnie w tym momencie z nową seryjką, tak, nowa seryjka jest, wlatuje właśnie ona i właśnie teraz zaczyna się, zaczyna się, wszystko kiedyś ma początki, wszystko ma kiedyś końc, tak samo jak seryjka z Jurassic World Evolution dwa, ale no generalnie ona jeszcze się nie kończy, bo jeszcze pojawi się tam parę odcinków, ale teraz chcę sobie po prostu zrobić chwilkę przerwy od tej seryjki, żeby sobie pograć coś innego i właśnie teraz sobie pogram w Minecrafta i po prostu żebyśmy sobie porobili co innego. Widać, na razie jest niefajna pogoda, dlatego się po prostu prześpimy. I kolejna sprawa, przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, tylko po prostu pojechałem do Japonii i no nie miałem okazji nagrywać. Oj, dalej pada. No i jeszcze jedna rzecz, w ogóle czemu tu mam shulker boxy z takiej dużą ilości jajek, dinozaurów? Bo ogólnie nie wiem, czy mówiłem, czy wspominałem, tylko to jest świat z dinozaurami. Nie wiem, czemu tu mi idzie zombiak, ale tak, to jest świat z dinozaurami. Na pewno będziemy tu robili sobie nowe dinozaury zagrody i tak dalej, i tak dalej. Tylko chodzi o to, że jak już są te dinozaury, to jest jeden problem, że sobie pobrałem tego moda, co chyba Flotar nagrał z tym modem. No i właśnie mam tego moda, jest wszystko super fajnie. Ale jak widać, kurde, dinozaury się nie respią, dlatego wpadłem na ten pomysł, że po prostu będziemy sobie robili tak, że nie wiem, biorę Triceratops i dobra. Hmm, zabiję sobie Triceratopsa, żeby mieć D N A. No to robię Triceratopsa, stawiam, no i sobie go zabijam po prostu, żeby mieć. A tu sobie na razie postawiam trochę Triceratopsów, żeby po prostu były fajnie. Aj ty, ale ty tu nie wchodź. No jak słyszycie w tle mój piesek, to niestety on płacze. Trzeba się niestety z tym pogodzić. W ogóle mam tu sześć dysków, bo też sobie te wszystkie maszyny przygotowałem, żeby też było mi troszkę łatwiej i Triceratopsy tu narespiłem, to jest troszkę ciężej mi przejść, ale trudno. Jesteśmy niestety na takiej w miarę starej wersji, ciężko i tu się nie da pływać, ale myślę, że, tak, że zaakceptujecie tą seryjkę. E, na pewno wam się taka seryjka spodoba. Ja jak zawsze dla was robię filmiki z dinozaurami, bo wiem, że wy się interesujecie też dinozaurami, dlatego staram się robić dla właśnie dla was taki materiał w miarę ciekawy. Oczywiście te wszystkie rzeczy, kiedy będę kopać, grindować tej temy, to oczywiście to, tego to nie będę wam pokazywać, kurde, jak zbieram, nie wiem, drewno, co nie? Albo no teraz wyjątkowo, bo teraz po prostu jest początek, ale tak normalnie wam nie będę pokazywać. I kurde, aha, bo to ten skrót nie działa. I teraz bym sobie, chciałbym wam pokazać taki, chciałbym wam to pokazać. Mm, chciałbym zabić sobie jednego takiego Triceratopsa, tylko co, spróbujemy. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Mm, I co, próbujemy go zabić, co? Tego zielonego, dobra, dawaj. Dobra. Uuu, Dobra, <laughs> pierwszy dinozaur już tragedia. No daj na mnie fokus? Nie. Dobra, to crafting sobie postawimy w domu tu gdzieś. I my którego zielonego, ale to, to kolejny kryt. Mam pół serca. Dobra, może dinozaurów na razie nie bijmy, uzbrojmy się i tak dalej, bo itemów naszych już chyba nie ma. Tym bardziej jedzenia i tak. Dobra, mamy jedzenie. Są deski, dobra. Triceratopsów na razie może nie bijmy, ale dobra. Mm, na pewno zróbmy sobie pikaksa, czyli kilof, cyk. No i na razie to bym e, zaczął kopać tu w tej naszej norze, bo generalnie sobie przed e, zaczęciem filmu wybudowałem taką małą norkę, taką małą jaskinię, w sumie to nasz dom można nazwać, żeby po prostu też nie trzeba było wszystkiego od początku robić, żeby was tak też nie zanudzać takim nudnym światem dinozaurów, bo to będzie ciekawy świat dinozaurów. Tu powiem wam jedną rzecz, że tu kiedyś będzie duży świat dinozaurów. To wam mogę od razu zapewnić, że tak będzie. Tylko mówię, że to trzeba, to ta seryjka tak pewnie z dziesięć odcinków będzie liczyła. Postaram się takie zawsze dłuższe te seryjki robić. Niektóre może nawet po sto odcinków będą miały, nie mówię, tylko że no, tylko że na przykład, nie wiem, jakieś seryjki dłuższe, ale to już na przykład sto dni, nie wiem, jeśli chcecie, to mogę też dla was nagrać na przykład, nie wiem, sto dni w Backrooms. Jeśli byście coś takiego chcieli, ja to wszystko oczywiście dla was mogę zrobić. I dobra. Nie. Oj, dostałem kryta. Oj, chyba nie żyję. Żyję. Ledwo, ale żyję. Triceratops w wodzie na szczęście jest wolny. Nie! Chyba nie żyje. No to nie żyje. Szybko. O Boże! Co on tu wejdzie? Nie! Dobra, ja się wyleczę. On mnie zaraz zbombi, ale mówię, e, seryjki będą częściej na pewno, bo na razie takie fajne dwie serie, ja to mam tylko dwie. Z Jurassic World Evolution dwa, a ona się, ponieważ się całkiem ładnie rozwinęła, to po prostu zaczniemy sobie robić takich więcej takich seryjek, bo też mi się dla mnie przyjemnie takie seryjki robi. Bo to po prostu przyjemne jest takie seryjki se robić, czasami se zagrać coś. Gdzie jest ten Triceratops tu? Kryt. O nie, dostałem. A ja go mogę przejść drzwi bić. Nie! Dobra, zbombił mnie ponownie. Ale zaraz, zaraz go zabijemy, spokojnie. Dobra, kryt, kryt. O, jest! Pierwszy dinozaur zabity. Dobra. Pięknie. I co teraz z jego kości wypadną? Mięso. O, ej, szczerze, no fajny jest ten mod, mod. Fajnie mi się na takim modzie gra.
I mamy jego kość i czaszkę i mięso. No i fajnie. Dobra. Itemy się ze mnie wysypały full. Dobra, ale jak widać staram się dla was robić zawsze te fajne seryjki, dlatego możecie się odwdzięczyć i zostawić łapką do góry. Łap, łap, o łapce do góry też zawsze pamiętajcie i o subiku, i oczywiście o dzwoneczku, ale ja też was na serio z góry bardzo przepraszam za taką długą obecność, nieobecność, jaką nie było, dlatego właśnie taka seryjka jest, żeby was ucieszyć i przeprosić za tą e, taką długą nieobecność. Teraz sobie wkładamy e, te rzeczy do Fossil Grindera, bo generalnie ja, e, kiedy nie mówiłem wam o tym, kiedy nie właśnie nie było nagrań też, to się troszkę uczyłem, o kurde, to się troszkę uczyłem właśnie jak to z- zrobić, jak się nauczyć e, korzystać z tych wszystkich maszyn i zbombiony zostałem ponownie. Dobra, chodź tu, bo ten mi się podoba, bo to tam była samica, ten jest samiec. Dobra. Chodź tu, chodź tu. No uciekasz, nie uciekaj! No, zbombić go czy nie? Zbombię go? Nie zbombię, nie zbombię, nie zbombię. Czuję to, czuję to. Gdzie jest dom? Dobra, dom jest tu. Dobra, idziemy teraz tu. No i dobra, mamy tu cztery Triceratops, coś tam, coś tam. Dobra, cyk. A gdzie mój kilof? O, to są moje rzeczy. Możemy sobie tu. <coughs> To jest bardzo... Przepraszam, bo się troszkę przeziębiłem w Japonii. Więc jeśli będę czasami kaszleć, to przepraszam. Dobra. I będziemy mieli trzy storage dyski właśnie z Triceratopsa. Pierwszy odcinek będzie taki szybki, ale potem te odcinki już będą lepsze, od razu wam to mówię. I dobra, co ja bym tu zrobił? Dałbym tu jakiegoś, nie wiem. Może zabijemy sobie jakiego... O, Dodo. Dobra, to wiemy. Dobra, damy tu trochę Dodo. Doduś, numer jeden. Dodo, Dodo bije! Dodo bije! A to zaskoczenie. Ej, moi drodzy, od kiedy? Dodo to był taki mały pi, pi, pi kolega. Nie! Dodo! Spokojnie! Mam dobre rzeczy. Parkour. Mnie tak stąd działał. Nie! Do, dobra, zginąłem. Te Dodo są jakieś agresywne, kurde. Ja chciałem się zawsze... Bijecie mnie? Nie biją mnie, dobra. Chciałem się zaprzyjaźnić, kurde, być kolegą, a nie, dobra. To jak nie chcą, to idę je zbombić teraz za karę. Tego tu, kurde. Dobra, jeden leży. No dobra, szybciutko tutaj Dodo został pokonany. Tego też tam jest jakieś mięsko, więc fajnie tu tak iść po prostu tym tropem. Dobra, jeden cios, drugi cios. No ja nie chcę dalej się bić. A to co za mięso tu?
Triceratops Meat, aha. No to widzicie. Dobra, ten creeper to też... Dobra, no kurde, na odcinkach nie będę się bić. Pokażę wam, bo wy też możecie nie widzieć jeszcze, jak to jest, kurde. Tworzyć te dinozaury tu. No i prawie zostałem wysadzony przez creepera. Przepraszam, bo tam w tle może mój piesek dalej płakać. Postaram się to jakoś wyciszyć albo coś i mamy Triceratops ten D N A. Zrobimy sobie jeszcze dalej takie D N A i mamy Triceratops dyski. I teraz, teraz, teraz D N A Combinator. Nie. O! Tutaj się wkłada dyski i to się robi, to się robi. Powinienem sobie te skrzyneczki ogarnąć jakieś na szybko. Cześciki, skrzyneczki, wiecie. Ja sobie pewnie będę robić takie segregacje i będę, i będzie tam daję wszystkie kości od Dodo, tam daję wszystkie kości od tego, wszystkie kości od tego. No mówię, na razie to jeszcze nie prezentuje się, ale zobaczycie, że ta seryjka będzie jednak fajną seryjką. Że to wszystko też będzie spoko wyglądało, bo do, te, do takiej rzeczy trzeba się jednak przekonać, bo na początku mówicie, hmm, no dobra, zobaczę, czy to będzie fajne, czy nie, a potem wam się to nie podoba. No bo pierwsze odcinki zawsze są słabe, ale potem zobaczycie, że na serio te takie odcinki się wam spodobają i będzie się potem nawet możliwe, bo nie jestem pewny, może wam się nie spodobają, to będę dla was robić inny materiał, ale no, fajnie jakby się spodobały. I uwaga, mamy Triceratops D N A i uwaga, teraz to. <coughs> O, przepraszam, będę cały... Ej, bedrock. A, nie da się zrobić bedrocka? O, ale ciekawostka, dobra. Cyk. I teraz wkładamy go tu i zaraz będziemy mieli już gotowe jajko. Myślę, że sobie w pierwszym odcinku już zaczniemy właśnie od pierwszego dinozaura. I myślę, że bym jeszcze upolował coś, a czekaj. Ej, bo ja nie mam Dodo X. Dodo X. Jak tu padłem, to tu muszą być Dodo X gdzieś. No nie, ale Dodo już będziemy mieli, więc no. Potem będziemy my mieli już farmę Dodo, to już będzie też inaczej. Ale dobra, co my tu mamy? O, Diplodok, pokaż mi Diplodoka. O Boże. Ja myślałem, że to jest Diplodok. Co to jest? Czekaj. No, e, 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 Oviraptor. O, to, to jest coś... Pamiętam tą nazwę skądś. Pamiętam tą... Dobra, bijemy się. Bijemy go. Dobra. Agresywny jest. Mnie tak to mnie nie bijesz, co?
No nie bijesz, dobra. Dobra, agresyw. No i kurde, wszystkie itemy w wodzie będą. I w tym jajka niego. Bo generalnie skąd mam te jajka, no to się muszę przyznać, bo generalnie trochę e, jest dużo komplikacji z tą serią i żeby w ogóle zrobić tą serię, to się muszę bardzo postarać. E, I te jajka generalnie są i tak z Game Moda. E, bo po prostu, żeby zrobić takie coś, to i tak trzeba chuchać i dmuchać na coś takiego, na serio. Bo to graniczy z cudem zrobić fajną, ciekawą serię, kurczę. I on ma na mnie Foxa. Tylko jest trochę problematycznie. Trochę bardzo, ale ja wracam do bazy. Bawię się w Dreama przy okazji. No nie ma. Cobblestone. No i widzicie, już nie, już nie ma mięsa, ogarnę sobie po filmie pewnie z Game Moda. E, bo generalnie takie rzeczy jak mięso, takie coś, to będę możliwe, że będę grać z Game Moda. Po prostu takie coś to już dla mnie tylko jest strata czasu, coś takiego. E, tu widzicie, mam mięso. Może nawet nie będę grać z Game Moda. No, możliwe. E, e, gdzie to jest? Tu. Tu powinno być. Mamy już jajeczko jedno pierwsze. Odcinek już jak widać trwa trzynaście minut, dlatego co wsadzimy sobie i czy chcemy pana, czy panią? Dobra, robimy na początku panią Triceratopsa. Robimy panią Triceratopsa, tylko martwię się jedną rzeczą. Że ten kolega gdzieś tam dalej jest. Może nawet wiemy gdzie. Że jedzenie moje. Ue! Bije mnie coś. Zabrałem jedzenie, proszę. No nie jedzenie. Wszystko tylko nie jedzenie. Tam jeszcze pająk jest. Tak okropnej sytuacji to ja w Minecrafcie dawno nie miałem. No chodź tu. O ja. Jestem dobry w Minecrafcie, co? Nie wiem, nie ma tego mięsa. Ja pierdzielę. Dilop. A to jest ten Dilo, Dilop. O, dobra. Wsadźmy go też tam. No już patrzcie, jak już tam się skrzynia podwójna zapełniła. O Boże, to się robi? Robi się, ale jak powoli, dobra. To w tym odcinku już tego nie zobaczymy, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Będę się z wami żegnać. Pa, pa!